Zbudowałem najlepszą, najbezpieczniejszą, najbardziej przemyślaną AFK bazę w 99 nocy w lesie wraz z Yoshim. Postawiliśmy sobie jeden cel, by przetrwać jak najwięcej nocy. Dzięki czemu powstał właśnie ten Skybase. Jeśli chcecie więcej ekstremalnych baz w 99 nocy w lesie, to zostawcie teraz suba oraz łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, dlaczego właśnie ty miałbyś wygrać Robuxy.
Dobra, stary, ja jestem zarządcą budowy w takim razie. Zarządzam, żebyś teraz pościnał drzewa, ogarnął skrapy, generalnie wszystkie tego typu rzeczy. Ja, widzowie, zacząłem, jak widzicie, z młotkiem, nie bez powodu. Dzisiaj zbudujemy najlepszą, najpotężniejszą bazę pro i hakera. Ze względu na to, stary, że ja mam taki plan w głowie, że ty sobie nawet nie wyobrażasz w ogóle, co ja przekminiłem dzisiaj, nie?
Ja chciałem tylko powiedzieć, że powiedziałem Filipowi: siema, nagrywamy Skybase bazę i on mi powiedział: ty, to ja mam pomysł. I dosłownie nie wiem nic, zarówno tak samo jak i wy, widzowie, nie wiecie, co Filip ma w głowie, ja też nie wiem, ale powiem ci, stary, dzisiaj tak, ogarnąłem sobie nowe modyfikacje, które myślę, że spowodują to, że no naprawdę nasza baza przebije każdą możliwą bazę w 99 nocy w lesie, stary. Jakby nie ma szans, że ktoś zrobił lepszą od nas, a wy zobaczycie to w dzisiejszym odcinku, także pamiętajcie, żeby subskrybować oraz napisać w komentarzu, dlaczego to ty masz właśnie dostać Robuxy z okazji konkursu na 10 tysięcy subskrypcji. Dobra, stary, ja mam trochę drewna dla ciebie, więc trzeba na samym starcie ogarnąć, stary, półeczki, także ja ci zaraz tutaj dropię półeczki.
Półeczki, mnie to tam półeczki nie interesują. Znaczy wiadomo, że mnie interesują, bo będę ich potrzebował, żeby dzisiaj wchodzić. Ale widzowie, powiem tak, widzieliście pewnie już dużo baz skybase'owych. Nasza będzie trochę inna. To jest właśnie w tym wszystkim najlepsze, nie? Dobra, ogólnie to tak, widzę, że grill rozpalony.
A troszeczkę tam rozpaliłem, to prawda.
I teraz tak, słuchaj, ja mam tutaj wyprzedaż na to, okej, to tego nie potrzebujemy. Tutaj workbench, potrzebujemy skrapów, bratku, więc proszę o skrapy.
Ależ, kurcze pieczone, kolego, już ci tutaj skrapy ładuję, także myślę, że do workbenchika wrzucimy kilka skrapów, proszę cię bardzo. 73! 73 nie jest źle, myślę, że jest na razie ok.
Plan budowy by się nam bardzo przydał ogólnie, to tak tylko powiem od siebie. Bardzo przyda się nam dużo takich defense rzeczy dzisiaj, bo ta baza, widzowie, to będzie najlepsza AFK baza, w której będziecie mogli spędzić jak najwięcej nocy dosłownie, co nie? Więc jakby to będzie totalnie easy. W sensie dosłownie będziecie mieli 0% szansy na to, że się wywalicie. Macie 0% szansy na niepowodzenie, no chyba że z głodu. No to wtedy to już jest wasza wina. Ogólnie jeśli chodzi o takie użyteczne rzeczy, co są przydatne, ale ogólnie to, że tak powiem, kto pytał, no to będziemy je sobie stakować, widzowie, w tym oto miejscu, czyli po prostu tutaj zrobimy taki punkt, w którym to najzwyczajniej w świecie będziemy mieli dosłownie wszystkie rzeczy, więc tutaj zabudujcie, widzowie, na początku sobie wasz workbench, macie tu mapę, macie tutaj właśnie kompas i macie oczywiście też zegar słoneczny. Dobra, Hakerson, słuchaj, bo musimy postawić półki, żeby coś się działo powoli.
Dokładnie tak, więc powiedz mi, ile mamy tam drewienka?
160, 160, równo wszystkiego mamy.
A dobra, to trochę tutaj dokopydłuję kilka itemków i tu, i tu.
Już nie? A dobra, jest.
Ty, bo się <laughs> Wszystkie się, stary, nie zmieściły do workbencha.
Dobra, ale jest git, jest git, jest git. Słuchaj, wydaje mi się, że wystarczy generalnie tego wszystkiego, nie? Ja sobie idę w ogóle, idę sobie po.
Idź sobie po grypa. Dobra, stary, ja w tym momencie stawiam pierwszą półkę, którą... Stary, to jest legendarna półka, czy jesteś na to gotów?
Ale czekaj, stój, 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 nie stawiaj jej w tamtym miejscu, stary.
Aha, no dobra.
Poczekaj chwilę. Półka musi być postawiona, stary, najlepiej jakby była postawiona tutaj. Dokładnie w tym miejscu. Tak na płasko, patrz, wiesz, odtąd dotąd.
Dobra, uwaga, uwaga, pum, elegancko.
I teraz połóż mi drugą i idź w tą stronę, stary, w tą.
W tą stronę, dobra, okej. W takim razie ja tutaj sobie kolejne moje modyfikacje, ponieważ dzisiaj gramy w Minecraft na modach, let's go, widzowie. Dobra, uwaga, 10 na 10 ustawiam, klikam Create Platform i stary teraz tak, daję sobie ją do przodu troszeczkę, klikam, stary, kolejną półkę, a ty, poczekaj, bo teraz to jest lipa chyba, chociaż sprawa wygląda tak, że tu jest ognisko i będę musiał to...
I nie możesz w tą stronę.
Mogę zrobić, stary, coś takiego.
Dobra, jest git. Ej, dobra, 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 dobra. Rób takie, teraz w tą stronę. Jesteś w stanie tak nad ogniskiem, czy już nie?
Właśnie, zaraz się postaram, przyjacielu. My sobie kolejną półkę i obróćmy ją. Czekaj, muszę się ładnie ustawić. Nie mogę, dobra, jakbym miał do góry, też nie mogę. Mogę postawić, stary, dosłownie przede mną.
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Zróbmy tak i zróbmy teraz, stary, kolejny ruch. Dajmy ją trochę...
Bardziej w tą stronę, bardziej w tą stronę.
Tak, właśnie to staram się zrobić. Pytanie, czy tu wskoczysz?
Słuchaj, no co ja bym miał nie wskoczyć, patrz. Czekaj.
Dobra, stary, to może być... Masz... Nie no, musisz skoczyć. Kto jak kto.
Czekaj, czekaj, próbuję zgliczować skok. Czekaj. O. <laughs> Tak, tutaj jest git. No, tu jest git. I teraz dawaj nad workbench, jeśli możesz, w tą stronę.
Ależ nie ma problemu, nie ma problemu. Pomijmy sobie pierwszą noc. Kolejna półka, stary, tutaj.
Słuchaj, teraz ja potrzebuję od ciebie pewną rzecz, bo patrz, jak jesteśmy wyżej, to już nie jesteśmy w obrębie ogniska. A wiesz, co to oznacza? Że, stary, po pierwsze się nie leczymy, a po drugie, jak będzie zamieć albo będą jakieś anomalie, to będziemy dostawać damage, więc tego, stary, się pozbywamy. Tego już nie potrzebujemy.
Aha, no dobra, okej.
Potrzebuję od ciebie tutaj warstw na tym poziomie, maksymalnie, nie wyżej, nie niżej.
Dobra.
Słuchaj, stary, ja generalnie potrzebuję ci pokazać pewną rzecz. Mianowicie, nasza baza nie będzie zwykłą bazą. Bo ja mówiłem na początku, to nie będzie Skybase baza, taka normikowa. No i co? Każdy głupi potrafi. Biorę sobie, stary, plan ścianki, no nie? Biorę sobie plan ścianki.
A weź sobie, weź sobie. Okej, ja już widzę, co ty szpącisz tutaj, nie?
Patrz, co teraz robię, stary. Cyk, dobra, jest klasa i teraz, widzowie, tył musicie zabudować. Możecie zrobić lekki stożek, nie? Tak, żeby to wysunąć w ten sposób. O, i teraz uwaga, cyk. I teraz dla pewności możecie tutaj zrobić również cyk. I teraz, stary, patrz, teraz coś takiego ci pokażę.
Przyjacielu, czy ja mam jedną prośbę tylko, bo wiesz co? Jest taka sprawa, że w sumie na tej wysokości, na której jestem ja teraz, to jest idealna wysokość. Jakbyś mi tylko te dwie półeczki tu zniszczył.
Które dwie?
No jak wskoczysz sobie do mnie, to będziesz widział. Chodzi mi o tą dokładnie i o tą tutaj, bo ta już jest, stary, za duże. O te dwie Jest za dużo.
No to ta, to ja ci gadałem, że tu musisz na płasko, nie?
Tak, dlatego to, co teraz tu się będzie działo, przyjacielu, to jest cud, nie?
Dobra, ej, dasz radę nam jedzonko tutaj zrobić? Iś?
A myślę, że stary, ogarniemy to.
Dobra, dobra, dobra. Ej, stary, to będzie najlepsza baza, no cap. Na razie nie widać tego, widzowie, ale tutaj będzie maksimum potencjału po prostu wykorzystane, nie? To jest niesamowite.
Czy dałbyś mi ten młoteczek swój na chwilkę?
Ta, proszę bardzo, proszę bardzo. Dobra, ogólnie widzowie teraz tak. Łóżka, no bo wiadomo, chcecie lecieć pod rekord, co nie? Łóżka możecie zestakować tak, jak ja tutaj zestakowałem. Kładziecie jedno łóżko tutaj i drugie tak wsuwacie od dołu coraz bardziej. Dzięki temu możecie sobie zrobić wszystko na luzie. I teraz tak, widzowie, co będzie ważne tutaj? Kolejne łóżko jest oczywiście większe, ale jeśli chodzi o kolejne itemki, no to mamy jeszcze oczywiście garnek, więc bierzemy sobie garnek. Bierzemy sobie magazyn z deszczu. Oczywiście to jest bardzo, bardzo potrzebne. Wziąłeś ten młotek?
Wziąłem, ale już mi nie jest potrzebny.
I teraz tak, widzowie, to łóżko, co nie, możecie zestakować sobie tutaj, jak widzicie. Możecie je po prostu tak włożyć do workbencha trochę, żeby wam nie zajmowało dużo miejsca, a tutaj generalnie nic się nie będzie działo. I teraz tak, tutaj robicie sobie gotowarkę automatyczną. Wystarczy, że sobie ją weźmiecie tutaj, co nie, zoomujecie delikatnie i tak, żeby nie zająć dużo miejsca, robicie, uwaga, jeszcze trochę w prawo. Dobra, jest idealnie. Bam. I tutaj, widzowie, dajecie garnek. Tu w tym miejscu dokładnie dajecie garnek. I teraz tak, ja biorę, jak widzicie sobie to mięsko tutaj, wrzucamy. Bam, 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 bam. No nie, no to jest klasa. To jest, widzowie, to jest taka klasa, że to jest hit. I teraz tak, stary, słuchaj, to może się wydawać, że takie, wiesz, takie niby basic i tak dalej, ale ja widzę, że tutaj ładnie budowa...
Słucham ciebie.
No to pięknie, to jest właśnie to, co ja chciałem. Dobra, powiem tak, będziemy potrzebować trochę więcej drewna zaraz.
Oj, to tam, bratku, na spokojnie ogólnie powiem ci. To myślę, że kwestia czasu, nie? Kwestia czasu. I zaraz po prostu ogarnę.
Możesz zrobić, żeby to nie było kwestią czasu? Widzowie, półeczkę sobie możecie jedną wziąć na przechowywanie rzeczy. Ją możecie sobie zestakować tutaj, więc dzięki temu będziecie, no tutaj macie dostęp do tych itemków, najwyżej możecie wskoczyć za tutaj tą szafeczkę i sobie po prostu z tyłu wyciągać rzeczy. I teraz tak, tu nam się zrobiło żarcie, zaraz Hakerson nam dokoptuje drewna. Co robicie teraz? Mamy tutaj generalnie coś takiego jak pułapka na niedźwiedzie. Bierzecie wszystkie, kupujecie. I teraz pa, stary. Ja robię tutaj normalnie, kładę naszą bazą wszystko ładnie, pięknie. A i tutaj może być jeszcze jedna. No na te trapy możecie nadepnąć i wtedy dostajecie damage, ale możecie zrobić na przykład tak, że postawicie sobie portal, nie? I wtedy będzie git. Ale najlepiej to sobie po prostu wziąć te trapy, poustawiać, cyk, cyk i nie wychodzić z bazy już najlepiej jak tylko możecie.
Ja coś, przyjacielu, dla ciebie mam, plan obrony, także możesz postawić tam, rozstawić tam, fajne.
Patrzcie, co robicie. Tutaj, widzowie, kultyści będą chcieli po was wjechać, nie? Więc wy musicie zrobić to tak, żeby postawić tutaj jeden, teraz zrobić tutaj drugi i tutaj z tej strony, żeby zestakować, widzowie, dajecie trzeci. Dobra, powiem tak, widzę, że tutaj drewno mamy pod dostatkiem, więc teraz tak, widzowie, oczywiście projekt naszej działki rolniczej jak najlepiej tutaj położyć. No, generalnie to tutaj, tak żeby, wiecie, można było z niej wyciągać wszystkie plony, więc widzowie, tutaj jest na to miejsce idealne. Kolejną rzeczą, jaką robicie, bierzecie sobie, widzowie, kij błyskawiczny i ten kij błyskawiczny przyda się wam w konkretnym miejscu. Zaraz wam pokażę to miejsce. Generalnie to miejsce jest zależne od tego, gdzie położycie waszą Wasz generator, że tak powiem, paliwa. To sobie możemy postawić nieco później. Teraz tak, potrzebujemy kryształów kultystycznych, więc musimy ogarnąć.
No ja tu właśnie jestem tutaj na tym. O, stary, dropnął mi piekielny miecz. Elegancko. Dobra, stary, ja szukam ogólnie cały czas itemków, a ty potrzebujesz cultist gemów, tak?
Tak, cultist gemy, więc mamy wulkan? Mamy wulkan. Dobra, no to dawaj kultystów do wulkanu.
Chcesz tak, mówisz, że tak, żeby tak zrobić? Dobra, to ja ich tutaj już, stary, że tak powiem, rozpalam do czerwoności.
Potrzebujemy cultist gemów.
Dobrze, ja tutaj właśnie ogarniam kultystów, zbieram sobie ich właśnie do sakiewki, żeby mi się nie zbugowali czasami przez przypadek.
Pierwszy atak, ja w naszej bazie po prostu sobie wejdę na szafeczki tutaj.
I to jest, stary, najlepsze, że one tam w ogóle cię nie dotkną, nie? No to jest tak mocne, naprawdę. To będzie, stary, legitnie najlepsza baza, jaką w życiu chyba zbudowałem. Naprawdę.
A mówię, to jest najlepsze, widzowie, że my dosłownie idealny high ground, bo mówię, ludzie robią te skybase'y wysoko, ale dosłownie ja się leczę w tym momencie z ogniska, nie?
Hakerson właśnie wpadł na legitnie najlepszy pomysł na świecie. Stary, dosyć, że będziemy mieli tutaj mury wookoła naszej małej bazy na dole, to jeszcze będziemy mieli mury na bazie na górze.
Ej, dobra. Ej, szczerze, tego w bingo nie miałem dzisiaj, nie?
Będziemy to mieć. I teraz, stary, robię tak. O, chłopie. Nie, dobra, co tu się dzieje, nie? Dosłownie, tylko muszę, kurczę, jakoś tak stanąć inaczej, to mi trochę przeszkadza. Dobra, zmniejszam sobie, stary, speeda, bo jest za szybki. O, ja pierdzielę, stary.
Ja bym jeszcze jedną rzecz taką fajną zrobił, bo w moim planie, w moim pomyśle była klatka. Ja już ci powiem, o co chodzi z tą klatką. Słuchaj, ogólnie tu jest dziura, nie?
No, jest, no.
Ja bym potrzebował, żebyś ty położył tutaj półkę, nie? Tutaj, ale nie w tym miejscu, gdzie my stoimy, tylko tak, tak w powietrzu, żeby w powietrzu wisiała szafka. Czy my jesteśmy w stanie to zrobić?
Tak, ja już ci to robię. Już ci to robię.
Albo nawet nie szafka, czekaj, ej, a jesteś w stanie postawić tą drewnianą chatkę? Ten plan, ten plan, ten plan.
Musisz mi... Dobra, już po to schodzę, tylko czekaj, bo mam lekkie problemy z budowaniem tego. Gdzie ty jesteś? O, tutaj. <laughs> Ty byś to chciał gdzieś tutaj, czekaj, dobra, chyba...
Dobra, ale czekaj, czekaj, czekaj. Ale tak, żebym mógł w to wskoczyć. Więc potrzebuję, żeby to było trochę niżej. Dobra, o! Maksymalnie w tył jak możesz. Oj, kurczę, chyba nie.
To jest max.
Czekaj. Dobra, postaw, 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 postaw. Dobra, i teraz weź szafkę.
Ciebie półeczka.
Ta i stare, i niżej, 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 niżej.
I gdzie byś ją chciał?
Znacznie niżej.
Jeszcze niżej.
Ta, niżej. Stop, dobra. <laughs> Tyle jest git, ale jest git, jest git. Dobra, i stój, patrz się na mnie teraz.
To, no. Dobra, ja wiem, o co ci chodzi. Poczekaj, postaram się tutaj jeszcze zbudować coś.
Ale ja dam radę, ja dam radę, ja dam radę. <laughs> Dobra, ej.
Co ty gadasz?
Zniszcz tą drugą.
Daj mi młoteczek, daj mi młoteczek. Ciach. Dobra, podniosłem, no.
Stary, patrz to, nie? Dosłownie możesz się skampić tutaj przed kultystami, tak totalnie. Jeszcze wiesz, ej, wiesz co postaw? Postaw mi tutaj półkę przede mną, jak możesz, ale tak pod tym, dosłownie pod tym, widzisz? Że idealnie, żeby była pod tymi szafkami, żeby dosłownie szło to w dół, żeby tutaj ta luka była dalej, żeby idealnie ta luka była w... O, stawiaj!
Nie mogę!
Mam inny pomysł. Słuchaj, postaw to tam, poza bazą, ale przede mną. Tak na rogu mapy, znaczy rogu bazy.
Co, że tu?
No, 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 no. <laughs> Dobra, i teraz możesz drugą ścianę postawić w tą stronę. Dobra, tak, stary, dosłownie pod żadnym kątem nie mogą do mnie strzelić.
Nie, dobra, stary, zrobiliśmy najlepszą bazę. Na ten moment mamy 19 dzień, a zrobiliśmy już w tym momencie, stary, totalnie najlepszą bazę, jaka może być.
Ej, ja mam pomysł, co mi możesz postawić tutaj. Stary, postaw tutaj gdzieś przede mną, nie? Obok dosłownie. Zamrażarkę. Zamrażarkę mi tu postaw.
Dobra, to muszę najpierw ją zbudować. Proszę ciebie, dobrze, dobrze. I teraz...
Tak, żebym mógł z niej brać. Na przykład stąd możesz mi rzucić. Tutaj gdzieś, po tej stronie. Klasa.
Dobra, gościu w zamrażarce, ty. Dobra, lecę po te dzieciaki, stary. Gdzie mamy pierwszego? A, za nami jest na przykład. To, stary, uno momento i zaraz jestem. Dosłownie, dosłownie tu już mam pierwszego dziecioka. A, on już jest otwarty. Dobra, to ja muszę, stary, zrobić tylko tak. A, jednak nie. Dobra, stary, mam pierwszego dziecioka. Lecę od razu po drugiego, który jest totalnie obok w ogóle. What the shit, bro. Mamy już dwójkę dzieciaków. Ty, to ja się teleportnę po prostu na kampa. Dwójka już jest, stary. Dobra, idę szukać dalej, tylko muszą mi się wyświetlić, więc come on, come on, come on, come on, dobra. No przecież Dino Kid już jest, wariacie. Ten gdzie jest? Na wprost 1000 metrów, dobra. Niech się ten ziomek zadomowi tutaj. Ty, a patrz, dzieciaki to się nie boją w ogóle. Oni normalnie na zewnątrz. I Koala Kid jest mniej więcej tam, więc tam idę. Powiem ci tak, no widzę już tutaj Golgotę i czekam, aż się zrespią miśki. Dosłownie, stary, biją mnie przez ścianę. Fajnie. Koala Kida, otwieram sobie skrzynkę. Chest plate stalowy mi dropnął, w sensie stalowy, żelazny. O, żelazny, to jest dobre słowo. Dobra, no mam czwarte dziecko. Czego byś potrzebował ode mnie? Słucham cię.
Słuchaj, potrzebuję ogólnie po pierwsze to, żebyś drewna ogarnął, bo potrzebujemy mnożnik dodatkowy i to łóżko możesz postawić, no nie wiem, gdzieś tutaj pomiędzy tymi płotkami na przykład możesz postawić kolejne łóżko tutaj.
A, żeby ci się jeszcze wygodnie spało przy okazji. Dobra, nie ma problemu, stary. Idę na drzewko.
Następną rzeczą, jaką będę potrzebował, jak będziesz miał już wszystko, nie?
Mhm.
To ammo, po prostu ammo. Potrzebuję ammo generator, dosłownie. Tak, żeby sobie móc kupować, strzelać, wiesz, skrzynię po prostu mi tutaj postawisz dosłownie obok.
Okej, no możemy się tak umówić ogólnie. Myślę, że jestem w stanie na to pójść, żeby ci pomóc, ponieważ widzowie, no ja grając sobie na modyfikacjach, a nie na żadnych cheatach, no to wiadomo, że przetrwam dosłownie tyle dni, ile tylko sobie zamarzę, ponieważ mogę uciekać przed wszystkim, co mnie goni, plus no nie ma szans, że zginę. No nie ma szans po prostu. A Yoshi jest idealnym przykładem tego, że da się zrobić to samo. W sensie dobra, no wy taki bazy nie zrobicie, ale to będzie po prostu idealny przykład tego, że nie da się w takim miejscu dosłownie dostać żadnego hita, więc po prostu pokażemy wam, że no taka baza to jest game changer.
Czekaj, kultysta. Oj, nie widzą mnie! <laughs> Haha! Próbują do mnie strzelać!
Ty, ale oni ci nie trafią, nie ma szans, że oni ci trafią.
Patrz, i wchodzą, stary. I dostają damage. I teraz ty dostajesz hity, nie?
Nie dostaję też hitów, stary. On strzela gdzieś w jakiś płot albo coś. On tak wysoko <laughs> nie może strzelić. No nie dostaje ani jednego hita, stary.
Ej, dobra, mocne to jest.
Zobacz sobie do mnie na streamka. Czy tu, w tym miejscu?
Bardziej pomiędzy murami.
Czyli gdzieś tu. Proszę bardzo.
Dobra, klasa.
Chcesz jeszcze, stare, półeczkę tutaj na przykład?
Nie, nie trzeba już, wiesz? Ja bym chciał ten ten ammo, wiesz?
Ammo boxa byś chciał, dobra.
To jest najlepsza baza ever. Tutaj jest nieśmiertelność, totalnie. W sensie to jest w ogóle insane, tak szczerze, widzowie. Subskrybujcie, bo serio, jakby to jest niesamowite, widzowie. W ogóle jak naciśniecie subskrybuj, to możecie nas obydwu naraz zasubskrybować.
Jeżeli nie zasubskrybujecie, to widzowie, będzie nam mega przykro.
Będzie nam smutno, widzowie. Nie zostawicie nam suba, bo jesteśmy ze wsi.
Nie no, ja muszę to, stary, zobaczyć z tej strony, nie? <laughs> Dosłownie mamy miejsce, w którym możemy sobie chillować totalnie bombę, bo mamy kolegę, który nam strzela z dołu. Jesteś, stary, jak... Czuję się, jakbyśmy, stary, grali w jakiegoś Tower Defense'a i postawiłbym taką wieżyczkę, którą jesteś, która, stary, dosłownie strzela i dosłownie broni naszą całą bazę, nie? Ale to jest taka wieżyczka wyekspiona, stary, na totalnie na maksa, przysięgam.
<laughs> Ja, to prawda akurat. Nie no, stary, ogólnie jeśli chodzi o jakieś jeszcze rzeczy, co nie? Jeśli byśmy chcieli w ogóle coś tutaj jeszcze, widzowie, to jak na przykład wam się nie chce chodzić, co nie? To możecie sobie portal postawić i portal i dosłownie jeden z portali sobie położyć na przykład gdzieś tutaj, a drugi po prostu kładziecie na górę, no nie? I jakby nie musicie wtedy skakać jak cymbał, tylko po prostu se to robicie i wtedy też kultyści wam nie wchodzą po szafkach, bo nie mają po czym i dajecie te trapy pod siebie. Jeśli chodzi o kolejne zabezpieczenia, widzowie, to pamiętajcie, żeby okolice tej szafki, co nie? Znaczy tej pierwszej szafki, musicie full zrobić trapy. Full trapy, widzowie, tutaj robicie, bo bez tego to ci kultyści będą skakać, nie będą dostawać damage'a, a tak to dosłownie wszędzie te trapy dacie, tutaj wokół i będą dostawać damage i to będzie totalnie mocne, nie? Tak szczerze.
Nie no, powiem tak. No nie, no to jest najlepsza baza, jaką w życiu zbudowałem. Naprawdę. W sensie ona może nie wygląda, tak? Ja też widzowie, no przyznam się, pierwszy raz tego używam, więc niedokładność, no to widać, że tutaj po prostu, no pierwszy raz są używane takie modyfikacje tutaj ekstremalne. Aczkolwiek uważam i tak, że nie wygląda to źle. No i co? No i stary, to jest dosłownie najbardziej safe baza, jaką można zbudować.
Ta, jeszcze tutaj mówiąc do końca, powiem tak, jak jesteście niepewni tego, że przeżyjecie tutaj, możecie sobie tutaj stakować właśnie gulasze, a dodatkowo, widzowie, możecie tutaj na górę, co nie, tutaj gdzieś sobie, po prostu wziąć i postawić najzwyczajniej w świecie item z workbencha level 5 do wskrzeszania, tą taką czerwoną kopułę, ta.
Kapsułę, o.
I widzowie, i wtedy dosłownie macie tutaj defa, jesteście safe, ale w razie jakby coś się wydarzyło, no to możecie po prostu wziąć i najzwyczajniej w świecie sobie wskoczyć tutaj. Przy okazji nie dostaniecie piorunem, bo dosłownie obok pioruna się znajdujecie. I tyle w sumie. Mamy dosłownie wszystko, jesteśmy nieśmiertelni, stary.
Dosłownie, no przecież ty jesteś żywym dowodem, stary, żywym, to dosłownie żywym, bo nie dałeś się, stary, ubić kultystom, no nie no, to jest najlepsza baza, nie? Na polskim YouTubie mi się wydaje, stary, że jesteśmy top 1 w bazach w 99 nocy w lesie.